Co mam mówić? <laughs> Hola amigos, nazywam się Michał, a to kanał SportProject. Dzisiaj porozmawiamy o butach rowerowych SPD. Dla kogo są? Czy są potrzebne, czy nie? Wytłumaczymy parę różnic na przykładzie butów górskich. Jeśli chodzi o buty górskie, to pamiętam, jak parę lat temu pracowałem w firmie Shimano i Shimano obchodziło 25-lecie wynalezienia butów górskich. Za twórcę butów górskich uważa się jednego z braci Shimano, Keizo Shimano, który miał za zadanie stworzyć buty górskie na tyle uniwersalne, które nie przeszkadzałyby w codziennym użytkowaniu. Podobno są takie legendy, że Keizo wziął to tak bardzo do siebie, że chodził w tych butach bez przerwy, czy to w normalnym ubiorze, czy w garniturze. Myślę, że na necie można znaleźć parę zdjęć, jeżeli pogrzebiecie dobrze. Natomiast wracając do meritum tematu, buty SPD mają nam po prostu poprawić komfort jazdy i trzymać tak stopę, ażeby podczas kręcenia nie tyle naciskać pedał, ale również żeby ciągnąć go ze sobą z powrotem. To jest tak naprawdę cała tajemnica butów SPD. Dużo ludzi nie lubi butów ze względu na to, że blok, który jest łączeniem pedała i buta, w pewien sposób ogranicza jego ruchy i trzeba się nauczyć odpowiedniej techniki po prostu wpinania buta tak, ażeby czuć się w miarę komfortowo na rowerze. Na początku oczywiście, tak jak wszystkie rzeczy, które trzeba się nauczyć, popełnimy parę błędów i jest możliwe to, że spadniemy z roweru, no ale nie przesadzajmy, tak naprawdę myślę, że jest to do zrobienia i nauczenia. Chodzi o buty górskie SPD. Tutaj mam 4 producentów przed sobą. Powiemy chwilę o tym, jakie mogą być różnice między tymi butami. Głównie chodzi o ilość zapięć oraz o to, czy buty są wyposażone w same rzepy, jak na przykład dla rowerzysty początkującego, czy posiadają również klamrę plastikową, bądź zapięcie BOA, tak sławne w branży rowerowej, przeznaczone już dla rowerzystów, którzy są świadomi swojego wyboru i potrzebują mieć po prostu bardziej ściśle wpiętą nogę w but. Trzeba powiedzieć o tym, że buty mogą być wykonane z różnych komponentów. Im tańszy but, jest to raczej plastik, im droższy but, wtedy znajdziemy częściej karbon. Czy buty SPD są niezbędne dla rowerzysty? Nie, nie są niezbędne, natomiast na pewno zdecydowanie poprawiają komfort jazdy. Gdy człowiek już się nauczy tego rytmu jeżdżenia w butach, myślę, że nie przestawi się z powrotem na zwykłe Adidasy. Kończąc, postaramy się w następnych odcinkach Więcej mówić o butach, bardziej różnorodnych. Powiemy trochę o systemie clicker, powiemy trochę o sandałach SPD. To tak naprawdę tyle dzisiaj w tym temacie. Na pewno nagramy odcinek, w którym zgłębimy jeszcze wiedzę butów rowerowych. Tymczasem z tego miejsca żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia na szlakach. Cześć.